Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie, proszę Państwa, na quizowaniu w Brain Show z ekipą Jełopków. Czarny Kucharz nam zrobił lobby. Brawo dla niego, brawo, bravissimo, tak!
Brawo, dzień dobry! Witam, witam!
Brawo, brawo.
A ze mną oczywiście, no, banda jełopów i tyle. I proszę, witam, lecimy.
Nie mi obrażał tutaj, co ty sobie myślisz, gamoniu.
Michał w kowbojka się zamienił i myśli, że tu strzelał będzie do ludzi.
Nie, w szeryfa, pan
No to
Szeryfa,
szeryf.
kowbojkę można opierdolić co najwyżej.
wiadomo.
Wiesz, kowbojkę, tak?
Clint Eastwood z Poznania, z Górczyna.
Enter, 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 ludzie, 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 Rychu, powoluśku.
Już poszło, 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 spokojnie.
Rychu sra po cichu, Rycha walą w kokolino, ty.
No, ale to prawda.
Michu, Michu sra po cichu.
Misiak?
Enter, enter.
Stary enter.
Enter, enter, enterujemy, proszę Państwa, skipujemy.
Toksyczna atmosfera, wszystko przez kozioła. Kozioł wszystkich nas zostawia negatywnie do ludzi.
Pora na pierwszą rundę!
Wiadomo.
Ale tego koźlaka to uwalę tutaj na piździurę, nie?
Toksyczna kurwa.
Zaczynamy na luzie. Też czujecie ten chill?
Zapraszam.
Ja gram, oficjalnie gram pod makaka.
Ja na luzie. Ja gram na luzie.
Kategoria
Nie, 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 pode mnie nie graj.
<laughs> Ale nie da się grać pod niego.
O.
Nie graj pode mnie, stary.
Wiem, że się nie da, dlatego cały czas próbuję.
Ja graj pod rycha, graj pod rycha.
Nie no stary, tam to w ogóle się nie da.
Ja gram pod Rycha.
O,
Ja też gram pod rycha.
O!
Ja
dobra, dobra.
Życie codzienne.
gram pod rycha.
To ja gram przeciwko Rychowi.
Czy ja podobizna znajduje się na banknocie o nominale 10 zł?
Nie no, zobaczę pod kogo gram. O kurwa, nie wiem.
Ja pierdolę, mieszka pierwszego.
Ej, to strzałkami się klika, nie?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Kurde.
Ja nie wiem, ja nie wiem.
Poznajmy poprawną odpowiedź.
Bolek Chrobry jest na dwóch dychach.
A.
Kurwa.
Piłsudskiego nie ma w ogóle.
Ja wiedziałem, że mieszka pierwszego, tylko kurde.
A Wielki Kaziu jest na 200.
A dostaliśmy tyle
Na setka czy dwóch?
Oktoberfest to święto.
samo, lol.
Kurwa, no.
Oktoberfest? Ja pierdolę, ale proste.
To łatwe akurat, nie? <laughs> To jest łatwe.
No wszyscy.
To wódki.
Głośne odpowiedzi. Ciekawe tylko, czy są poprawne. Zobaczmy.
Jak się tu dostaje kto szybciej?
Rychu codziennie Oktoberfest już ma.
<laughs> Nie, ja teraz
Nie, on ma
Nie, wszyscy równo, okej.
piwa mało piję.
wódko fest, wódko fest.
To nie trzeba się śpieszyć.
Ja piwa mało piję teraz.
Fajna
Wód.
To mało pijesz, słyszeliście?
kategoria, Murzyn nie może odpierdalać.
Zużyty dezodorant powinno się wyrzucić
No, piwa nie piję dużo, no, bardzo rzadko piwo piję teraz.
O kurde.
Zużyty dezodorant w kulce. Do zmieszanych chyba wszystko można wrzucać, nie?
<laughs> No tak.
<laughs> Ja nie wiem.
Ja bym bardzo zmieszany, kurwa. Albo bioodpady to jest pewnie.
Ja dałem bioodpady dałem.
Bo to...
O, metale i
A.
Jesteście się kurwa odpady takie.
podastać.
Jezu, bioodpady jesteśmy.
Ale nie, to jest...
Odpady społeczeństwa, kurwa, odpady
<laughs>
Do
społeczeństwa.
Margines
zmieszanych można wszystko.
Kolor oczu u człowieka?
społeczny.
Brązowy, kurwa.
Nie.
Na pewno nie niebieski.
Brązowy mi się wydaje też.
Zielony.
Zielony albo brązowy, no.
Pierdolisz.
No szary, szary.
Dam brązowy, no.
Ja nie powiem, się że szary.
Szarany to cię jebali.
<laughs>
I kurwa, brązowe nie są ładne, to zwyklaki mają zwykłe.
A ty jakie masz?
Jaką średnią ocen trzeba mieć, aby uzyskać czerwony pasek na świadectwie?
Zielono-szare.
O kurde.
O kurde.
Ja pierdolę, proste.
Łatwe, łatwe.
Łatwe, łatwe.
A mieliście kiedyś pasek?
Kiedyś
Nie. Nie
Nie, ja nie miałem.
Dobra, ja opowiem historię.
miałem, ale wiem ile.
Średnio miałem, ale bo zachowanie się nie zgadzało.
W czwartej klasie podstawówki miałem czerwony pasek, a w piątej klasie podstawówki pani od plastyki zepsuła moje marzenia i wiarę w polską edukację.
Pirate Swap, czyli strona do wymiany skinów z CS-a. Walają ci się śmieciowe skiny po ekwipunku? Albo znudziły ci się te, co już używasz? Możesz je błyskawicznie i bezpiecznie wytradować już teraz. Wchodzisz na stronę, zaznaczasz, które skiny chcesz wymienić na jakie. Po paru kliknięciach możesz się cieszyć z nowej skórki w ekwipunku. Możesz także dorzucić trochę budżetu do swoich skinów i doładować saldo na stronie jedną z wielu metod płatności, jakie oferuje, np. Blika, PayPala, PaySafeCarda lub karty. A z kodem miszczu otrzymujecie 35% więcej do doładowania, więc aż żal nie skorzystać. Także drogi widzu, wymieniaj do woli i baw się dobrze.
Najczęściej
Już nie miałem czerwonego paska nigdy więcej.
O kurwa.
Krwi?
Ta chyba.
Ja pierdolę B.
Mi się wydaje, że ta, nie?
B albo A, kurwa, no.
Mi też mi się wydaje.
Nie mam pojęcia.
Nie wiem.
Albo A, albo B.
Zero.
0 na pewno nie,
Mi się wydaje, że
Dobra,
0 jest rzadsza.
zero.
Zero
0.
ja kliknę tak.
nie.
Ja dałem zero, mi się wydaje, że zero.
O!
<laughs> Co jest?
O! Co?
Serio?
Serio?
No tak, no zero,
A...
A to kurwa, to był strzał.
no. Bo A jest mało, B też jest mało w chuj.
Serio? Zero jest... A zero to nie jest taka, że można wszystkim dawać?
No jest taka, jest, 0 RH+.
No serio, ona jest najczęstsza?
No ja taką mam, więc kurwa, jak będziecie chcieli, to piszcie, kurwa.
A, ty zwyklaczek jesteś, no tak.
Nie chcę twojej krwi.
Was uratuję jak coś.
Ale od stary...
Pierdolę, ty się zamieniać.
Tylko nie wiadomo, co tam siedzi w środku.
No właśnie, z twoją krwią jeszcze dużo chorób, kurwa, się znajduje.
O, pół na pół, pół na pół.
Pół na pół.
50-50 tak zwane.
A którego Niemcy mogą...
Od którego roku życia niemieccy obywatele mogą kupić grę plus 18?
Co?
<laughs>
Nie, to jest na bank numer od 12.
Pewnie
No ale nam tak,
Pewnie
12, pewnie
ale...
12, kurwa, stary.
12.
I ciastko wygrywa.
Rysiu, twoja jedyna szansa.
A jednak nie.
Nie no.
Debil, kurwa.
No tak na Janka to kliknąłem, stary.
No, na Jankę.
No, bo w Niemczech inne cyfry są, nie?
Na Janka to kliknąłem, jak wszyscy poszli, to na Janka.
Dla Niemców nie będą zmieniali okładek specjalnie, no.
Jaki rozmiar buta nosi Lars Mocą, człowiek, który posiada jedne z największych stóp na świecie?
Kurwa.
57,5.
Nie no, 65 to by była przesada, mi się wydaje.
A ja idę.
Ale 57 to... 54 to ten, jak to się nazywa?
Kurwa.
Kolejny, kurwa. Wschód Polski żegnamy.
To co? To co ciastko, no?
No nie, mój
Nie
No,
znajomy kiedyś miał
słuchaj
dobra,
52.
pijaka.
już tam się nie tłumacz.
52 albo 53 mój znajomy kiedyś miał.
Jak brzmi słowo, które jest używane zamiast
No natural z tym palcem też ma taki, ale nie 57.
Ja pierdolę, wiem.
Houston, mamy problem.
Ja tam poszedłem na Janka.
SOS to dobrze, bo SOS to jest znak S.
Pewnie SOS.
O, <laughs> znak SOS.
Jak w komunikacji radiowej SOS to jest znak SOS, kurwa.
O, gruba, wiadomo.
No, Houston mamy problem. Ważne, że Rychu wyjebany.
Sygnał SOS. Aha, bo w sumie radiowa nie musi być.
Dobra, Pevor, gram pod ciebie jednak.
A, chuj już wie, kurwa. Filmy mnie w chuja zrobiły.
Pevor, gram pod ciebie jednak.
No kurwa, to jebiemy Rysia, chodźcie dla beki.
Ja gram pod ciebie, nie graj pode mnie.
Napierdalam go.
Ile razy był aresztowany Mike Tyson
O kurde.
O kurde.
13 roku
Pewnie
Raz.
życia?
50.
5.
Nie no, 38 to chyba nie.
To był czarny, kurwa.
I dobra.
Pewnie 38.
<laughs>
Co?
<laughs>
Ja pierdolę, jakim cudem, kurwa.
Co za degenerat społeczny, człowieku.
No nie no, bo wtedy za tych czasów to jeszcze tam polowali na tych.
No tam to musiało być mocno, nie?
Ale se zgarnął, szybka runda, ty.
A my nic, kurwa, Michał się chapnął w chuj.
Michał tak, bo jest czarny
No tak.
A jak tańci, tańcze, kurwa,
to.
A my po zero.
kuta. To był czarny, to possible, że 38 razy, no.
A my po zero i proste. Ale będziesz czego ssać.
Nie no, tam to się działo, no.
A ciebie naturalnie razem przymknęli.
Ani razu.
Przed 13 rokiem życia.
Ani razu.
Ta, ani razu, ani razu.
Aż taki szybki to nie byłeś, już tutaj nie wymyślaj.
Pevora dymali w Białostoku, kurwa, i tyle.
Przed nami kolejna runda.
Białostoku, kurwa.
Przed nami konkurencja na wysokości.
<laughs>
O!
O.
Nie, no chujowe jest.
O!
Analizują wasze
Ej,
To co to było?
życie.
to może być szybka
Nie, no to jest spoko.
Mnie bolą piszczele potem.
gra, to może, ej, kliknij enter, dobra.
Lecimy.
O, Andrzej w końcu.
Co to?
Dawaj, co to, stary, co?
Co to?
Nie no, kurwa, daj.
Dobry wybór.
Gry.
Gry i chuj, niesamowite tej.
Zastanawiałem się
Ja pierdolę. On cały życie w Metina grał.
Przecież Dygas tylko w Metina gra.
Metin LOL CS 2 chuj.
No tak, ja w ogóle tutaj nie będę wiedział.
I co on będzie wiedział?
Jakiego koloru nie ma na kole rulety?
Ja
Ha, to będę
Ja
pierdolę, kurwa.
wiedział!
pierdolę.
To będę wiedział!
Kurwa.
<laughs>
<laughs> No mega sobie wylosował.
Przekonajmy się, jak sobie poradziliście. Okej, chyba to pytanie.
O,
Kategoria pod Dygasa.
ale to już ciastko jest hipokryzja.
Jak nazywa się polskie studio, które wydało serię
<laughs>
Kurde.
CD Projekt.
gier?
No, ja trochę jest.
Techland.
Kurwa, myślałem, że będzie CD Projekt i będzie Projekt Red albo coś takiego.
Projekt Blue.
Ostatecznie, definitywnie, zdecydowanie, dobrze!
Dobra kategoria, taka poważna tutaj, no.
No poważnie, poważnie wleciał.
Obviusy lecą, no.
Pac-Man to gra komputerowa
Ja
O
stworzona
pierdolę.
kurwa.
O kurwa.
To musi być.
Pomóż.
A 8-5 chyba.
Dobra, tak dajemy.
No nie.
No, 8-0.
O.
Jakby to podsumować?
Kurde.
No i ciosa dostajemy.
Wypierdala.
Powiedział.
No, niestety.
No.
Ale to jest na
Wąsacze
W
spokojnie jeszcze.
atakują.
jakiej grze zadebiutowała postać Mario, wąsatego hydraulika?
No, w Mario. Nie no, dobra, to damy tak, na ryzykanta.
Nie wiem, czy nie Super Mario Bros.
Nie mam pojęcia.
Super Mario Bros?
Super Mario Bros. Imo, no. Ja dałem Mario Bros.
No pewnie Super Mario, a dałem też Mario Bros.
Pora oddzielić prawdziwych graczy od marnych imitacji.
Ja pierdolę.
No, to se dajcie, to
Donkey Kong?
<laughs>
se dajcie.
Co?
No kurwa, mi się coś nie kleiło, nie?
Mi też się coś nie kleiło właśnie, tak.
Dlatego też zaryzykowałem.
Za jaką platformę do gier odpowiedzialna jest firma Valve?
Ja pierdolę.
Ubisoft.
Nie wiem, Battle.net, kurwa?
Ubisoft Connect.
Ale dali, kurwa.
Jesteście podejrzanie jednomyślni.
Podróżanie myśli, kurwa, jak dajesz takie pytania zjebie, kurwa, to się nie dziw.
Nie, myślałem, że inne gierki.
Ale dobrze, no są takie pytania, na które można odpowiedzieć też, nie?
No, no, no.
A fajnie, bo je rozszerzyli, bo kiedyś taki nie było przecież, kurwa.
Obviously.
Przecież tamte pytania, że się powtarzały.
Ile jest czarnych pionów w szachu?
Ja pierdolę, zapomniałem.
O kurde. Pionów, czyli pionków po prostu, nie?
A kurwa mać! Ja pierdolę, 8.
No.
8?
A ile?
Tak, kurwa, myślę, że chodzi o wszystkie figury,
Tam wasze
Jebać was.
kurwa.
odpowiedzi.
Tak, bo to było kiedyś
Jebać mnie.
Zdania podzielone.
to pytanie, ale
A to jest proste
Tak, tak, to już było.
zapomniałem.
pytanie w kurwę, no.
A dopiero co mówiłem, że się nie powtarzają, kurwa. No wiem, pionów,
Zostaw mnie.
Natura ciosa dostał.
pionków, kurwa. Ciastko wie, bo to pytanie jego rodziny było.
Ile osób potrzeba do gry w brydża?
Pionek jebany.
Ciastko wie.
Ja nie wiem, nie mam pojęcia. A chyba, nie wiem, czy nie jedna, kurwa.
Chyba jedna,
Nie mam pojęcia.
Ciastko nie wie?
ale dałem 3, kurwa.
Ja dałem dwie, ale chyba jedna. Cztery jednak, kurwa.
Damian!
Dobra, to jest gra dla takich dziadków, kurwa, jebanych, nie?
Ta.
Cię, reszta jak...
No.
Nigdy nie grałem w brydża, nigdy w życiu.
Ale Remi Brydż, czy tam Remik to się nazywa,
Też nie.
Rychu!
to wtedy nie wiem.
Jak to się...
Remy Martin, kurwa.
A chuj wie.
Arrivederci!
<laughs> Co ty gadasz?
Ile potrzebnych jest kart do gry w 1000?
Real Martin.
O Boże.
O
No
52.
kurwa.
52 to wszystkie, to chyba nie.
Od dziewiątki jak coś.
Od dziewiątki.
Mam 24, nie?
Dobrze, dobrze.
W 1000 też nigdy mi się nie zdarzyło grać.
A ty się zajebane akurat.
Ja grałem, ale ja kiedyś też kliknąłem
Też grałem.
Odsłona gry The Elder
ten.
O kurwa mać.
Scrolls.
Morowody, morowody.
Czwarta? To nie będzie Skyrim?
Oblivion.
Albo
Kurwa.
Oblivion.
Oblivion, kurwa, no.
Oblivion
Kurwa,
I ma Oblivion, ale nie wiem, kurwa, nie wiem.
chyba był trój.
Sprawdźmy, kto odpowiedział poprawnie.
No Oblivion, Oblivion.
No, Oblivion.
Michał! Brawo! Tym razem cię oszczędzę.
No niech ma, niech ma, ale fajna kategoria, podobała mi się.
Ale w pizdę złapali.
Widzowie też możecie ocenić, czy fajne pytania tutaj zadali w komentarzach.
Znowu tańczę na waszym grobie.
Proszę, raz, dwa, trzy. Ale ładnie sypnęło punkciszami, ładnie.
Michael, dziwię, że ci na chatę z twojej mamy robisz a, nieważne.
Po kolejnej garści pytań
No.
Sorry, poniosło mnie
czas
Co on gada, co on gada, widzowie?
chłopak.
No odklejony, odklejony, stary.
Co on gada? Loko, loko, chwil.
Rychu!
Poproszę o
Rychu!
Ile jeszcze dwie takie
Jedz chuja!
Nie chyba, no.
zwyklaczki będą, nie? Przed finałem.
Rychu, jedz fiuta!
swojej porażki.
Która to była ta trzecia? No to tak.
Trzecia chyba, nie?
Jedz fiuta!
No to dwie.
Rychu!
Trzecie miejsce należy do ciebie.
Geju, jedz fiuta!
Andrzej!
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 Jest twoje.
Dobra, Pevor, gram pod ciebie.
No ale grali pod ciebie, człowieku!
Nie, no jak pode mnie?
Mieli grać pod ciebie! No ty
Ja
Ale ja
jesteś jebnięty?
gram pod siebie.
nie nadaję się teraz już, chyba że odkuję się jakoś.
Rychu! Jedz
No
To się
fiuta!
to się odkuj, no.
odkuj, jełopie. Odkuj się, chamie.
Już się popłakał i chuj, bo jest za głupi, nie?
Tyle.
Nie rozumiem tego.
No bo 7 minut nagraliśmy, już jest płacz.
Ja jem co chcę.
Jeszcze większy
Już jest płacz, no.
7 minut i płacz, nie?
Już płacz,
7 minut i
Wiadomo.
kurwa.
już jest chuj wielki i szeroki.
Bo mama się myliła, jak mu mówiła, że jest inteligentny.
Padające punkty.
User joined your channel.
Konrad
Cześć DMG.
Konrad.
wybiera kategorię. Daj budowlę i zabytki, pokaż nam coś ciekawego.
Daj coś dobrego, zdrowie daj, zruchamy ich.
Nagrody!
Mamy dobrego dietetyka.
Nie, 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 nie.
Ciekawostki, ciekawostki, natural, ciekawostki.
Ciekawostka.
Ja
Ciekawostką to ty
Ciekawostka.
pierdolę.
jesteś dla ludzi, człowieku, że kurwa czarny gej.
<laughs> Czarny gej.
naszego teleturnieju do zwycięstwa.
Jak mistrzu skończysz, to połknij.
Pyty, pyty, pyty.
Dobrze.
Jak nazywał się prehistoryczny gigantyczny wąż, który żył około 60 milionów lat temu?
Anakonda.
Anakonda.
Nie, nie.
Titanoboa.
Titanoboa, no, Titanoboa.
A bo to teraz na szybkość jest, a ja wolny na szybkość jestem.
I dobrze, pełna pula trafiona.
Ty jesteś gejem, człowieku.
No, Rysiu się popłakał i chuj się skupił.
Przede wszystkim teraz ty jesteś gejem. Zacznijmy od tego.
Ale ty byś chciał.
W którym w tajemniczych okolicznościach znikają statki i samoloty.
Haha.
Ja pierdolę, trudne, kurwa.
Kurwa, ja birmański zaznaczyłem, bo...
Co za debil, co za
<laughs>
No, ja wiem, że to wiedziałem, że tu będzie.
debil. What a fucking shit.
Powiedziałem trójkąt i B na początku i od razu człowieku zajebałem.
Trójkąt birmański.
Koko loko.
Wiedziałem, że wyścig tu będzie.
Ile łazienek posiada Biały Dom?
O kurwa.
O.
12.
Rychu!
To był strzał, to był strzał.
Ile?
Rychu wie, bo w każdym kiblu lachę ciągnął tam.
35?
No nie, no tam duży jest ten dom, to pełno musi
Co?
Upadł na szybkość.
być tych.
No i chuj, znowu mam kika.
Rekord świata w jedzeniu hot dogów w 10 minut wynosi.
132.
Nie, 111.
Nie.
Rychu wie, bo Rychu wsadzał parę.
No Rychu się odkuwa, grałem pod Rycha, dobrze.
Gramy pod Rycha, dobra.
Odkuwamy się.
Rychowi kot klika, bo ciągle ta sama odpowiedź, kurwa, ciągle fioletowe.
No tak, no tak.
Gramy pod Ryśka.
Szkoda mądrzejszy od niego.
Obecnie resztki ciała Alberta Einsteina znajdują się w.
Dobrze, że nie odpowiadam, bo nie wiem.
Muzeum, kurwa, w Niemczech.
W różnych częściach świata.
W Rosji, w Rosji.
Ja kliknąłem w Rosję.
Porozsypywany jest po całym globie, stary. No wiadomo.
Rychu, co żeś zaznaczył?
W Nowym Jorku chyba.
W którym kraju ułożenie kółeczka z
A ty?
Ja w Rosji.
kciuka i palca wskazującego jest uważane za wulgarne?
W Chinach.
Co? Ja nie rozumiem tego pytania.
Francja.
Brazylia.
Brazylia.
Kciuka i palca wskazują... Nie wiem.
No to jest, że ruchasz kogoś.
A, że geje?
Jakie danie podają w restauracji McDonald's w Filipinach?
Zupę z małpy.
Zupę z małpy, kurwa, zaznaczy, to spaghetti tam będzie pewnie, nie?
No, spaghetti, spaghetti.
Super smawy.
Ale zupę z małpy, kurwa, to trzeba było dla zasady już chciałem kliknąć, kurwa.
Mocne gówno.
Zupę z małpy.
Runda się zakończyła.
Donkey soap i hoop, czy monkey soap.
Wiadomo, dobrze, patrzę.
Donkey to jest osiem. Monkey, donkey, kurwa, donkey, monkey, kurwa, naturalki.
Monkey soup, monkey soup.
<laughs>
<laughs>
Nie ma na co czekać, jedziemy dalej.
Dobra, Rychu, no masz ostatnią szansę, no.
Rychu szpagany siedzi, kurwa.
Nie, nie, nie.
Czas na kradzież
O!
<laughs> Jeszcze go ogołocimy, chodźcie, kurwa.
punktu.
O, kulinar... Ale to ja teraz.
<laughs> Polityka i chuj.
Daj
Kulinaria! Kulinaria!
Nie filmy i seriale, nie bądź gejem, kurwa.
politykę dla beki. Nie, kulinaria, człowieku.
Nie bądź gejem, co siedzisz
Idź se kaszkę
Kulinaria.
gejowym, ogląda seriale.
gotować z Michałem, no.
No.
Śląska oberiba to.
O
No.
Ja pierdolę, co to?
kurwa.
Dupa skala repy, kurwa, ja pierdolę.
No to jest zupa z kalerepy.
O kurwa, wodzionka kurwa na bank.
No.
<laughs>
<laughs>
Ja pierdolę.
Ale czarny kucharz tutaj ugrał, nie?
O.
O!
Ta?
<laughs>
Dobra, jesteś jebany, jebany.
O, Michała,
Ma
Ej, natural,
o.
6000.
ale zobacz, ja muszę ewidentnie zagrać pod ciebie tutaj.
On ma 6000 punktów, stary.
No ale pod ciebie gramy.
Bo jestem mądrzejszy.
Który z likierów jest aromatyzowany karczochami?
Nie, pod tego.
Ja pierdolę, co z lepszy, kurwa.
O.
Damian!
Sydar i chuj.
Damian, jebaj czarnego.
Będziemy trzymać się od ciebie z daleka.
Zostaw mnie.
Jebać szeryfa.
<laughs>
<laughs>
Znowu, kurwa, widzowie, kurwa, wszyscy przeciwko mnie, kurwa.
<laughs> Nie no, masz duży zapas, to sobie bierzemy, nie?
Michał!
Znowu.
Wezmę.
Nie, to dla równości, dla równości.
Porówno, porówno,
Równości.
Dla równości, dla równości.
porówno, no.
No natural, wyciągaj tą flagę z dupy.
Rychu, weź teraz. Rychu, teraz ty wyciągnij z niego. O!
Marka piwa bezalkoholowego to.
O, nie wiem.
Masz. Karmi.
Karmi, kurwa.
A dobra, to bym wiedział.
Jak kliknę Guinnessa, kurwa, to jest przecież alkohol.
No spoko, Michał, ja taki nie będę, ja komplecika dojebię.
No czemu z niego zszedł?
No i git, kurwa, jebiem go.
Nie no, my pod Rycha gramy.
No, ja nie gram właśnie pod Rycha.
A, to się pierdol.
Pod kogo grasz? Pod makaka?
Ja pod makaka, tak.
Ale ja się sam wypierdolę, człowiek. No.
Nie, nie, nie tym razem, nie
Ja w kajsiku
Dwa
dam ci.
notuję.
kraje spierają się o pochodzenie frytek.
Francja i Belgia?
Tak.
Belgia i coś bym powiedział.
No właśnie też.
No, Francja i Belgia.
Czas wyciągnąć kartę.
Ale wyczytałem, gdzie jest jeszcze Belgia.
Dobra, jebać cię kmiocie, kurwa, nie gram pod
Dobra, kurwa!
Haha!
siebie.
Ale się mówi w sumie French fries, nie?
Zdrada! Zdrada stanu, widzowie!
Dobra, Damian, jesteś kurwą.
Bo są frytki belgijskie i się mówi French fries, kurwa, no.
Nie chciałeś grać pod siebie, to
Uszło mu to na sucho.
No i dobra, i wypierdalam się z gierki.
będę grał pod siebie.
O kurwa.
French fries.
Jaka firma produkuje napój o nazwie Mountain Dew?
Ja pierdolę. Zdążyłem? Nie, Andrzej pierwszy.
Pierwszy!
PepsiCo.
Ale w sumie teraz będę pierwszy, jak szeryfa pierdolę.
<laughs>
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 Ta?
Szeryf i chuj.
Ta? Ta?
Szeryf Team Speaka.
Drugi będziesz i tak, kurwo.
No nie.
A nie, 50 różnicy, patrz.
Andrzej! Brawo! Lądujesz na szczycie.
Dawaj Maka, klikaj, klikaj.
No dujesz to w kajeciku.
Klikam, klikam.
Knedliki to potrawa charakterystyczna.
Ja pierdolę słowackiej, kurwa, czeskiej.
Dobra. Ta. Pierwszy! <laughs> Jeszcze się cyknąłem.
Ale farciarz jebany. Dwie setne.
Ale już nie będę taki, już nie będę taki. Kompleksika dojedziemy.
Ja pierdolę.
A ja
Ja nie wiem tego.
Rychu, jesteś upo.
lubiłem takie knedle, ale kurwa z marketu, z dżemem i chuj, tam z owocami w środku.
W jednej czeskiej restauracji we Wrocławiu są zajebiste.
A w chuju mam z marketu, kurwa.
Serwowane na ciepło danie składające się m.in. z jajek, fasoli, bekonu, grzybów, pomidorów i
Nie mam pojęcia.
Tak szuka, kurwa. Gadanie angielskie.
Angielskie śniadanie, no.
Angielskie, no.
Jest.
Ale kurwa zobaczył na farcie.
Strzelił i chuj.
Kradnij, kradnij od kogo tylko chcesz.
Angielskie śniadanie zajebiste jest.
No dobre są.
Dawaj, wyjdź do zera mnie capnij.
Nie, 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 to...
Poza tymi grzybami, kurwa?
Nie, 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 to starczy.
Nie no, z grzybami.
Patrz, on już zaczyna desant, już wie, już próbuje zabezpieczyć zwycięstwo, kurwa. Już próbuje, kurwa.
Michał!
Ja tak na spokojnie właśnie, wiesz.
Ajajaj, konto odchudzone.
Konto odchudzone.
Próbuje, pa, widać, kto ma tu kompleksy, widać. Nie no, mnie trzeba przeatakować, ja jestem tego świadom, chłopaki, nie?
Dobrze, więc dotarliśmy do końca rundy. Raz jest dobrze,
Mnie trzeba przeatakować.
Przecież ja 3 razy kompleksikowi zabrałem, więc co ty mówisz?
Nie no, z dwa odcinki, kurwa, jestem jebany, nie? Przez wszystkich. Ja to rozumiem, panowie, bo jestem najniebezpieczniejszy.
Co ty pierdolisz teraz?
Nie no, w jednym odcinku do trzech na mnie jebało, byłem 1 na 3,
Ej, jeszcze jedzenie mi teraz przyszło, lol.
A to
Nie wiedziałem, że tak
kurwy.
był jeden odcinek, kurwa, i on był dawno temu.
szybko.
A ty gadasz,
No.
No ostatnio przecież kto pierdolił?
dwa odcinki temu był kręcony.
No Dygas kolaborację z Naturalem na mnie zrobili.
A skąd ty wiesz, jak ty, kurwa, w jednym odcinku to specjalnie sam się wyjebałeś, bo musiałeś streama robić?
Rzeczy, które otrzymujecie na podstawie wcześniej zdobytych
A, musiałem streama robić, no tak.
I ktoś cię wyjebał, bo musiałeś streama robić,
punktów. Za dobrą
No nie, no
czy chcieliś.
Ja miałem go
a przecież tyle zajebałem.
No właśnie, a
wyjebać, ale sam wyszedł.
Dobra, schabowy odebrany
pierdolisz, nie było
No ale
widzowie.
cię na Tomie Brain Show, coś pierdolisz.
siedziałem z wami na TeamSpeaku.
20.
Schabowy odebrany na spokojnie.
Siedział twój stary zagacie, kurwa.
Ja pierdolę,
Dokończ powiedzenia,
<laughs>
pierdolę.
praktyka czyni.
Ja pierdolę, nie zdążyłem.
Pierwszy były.
Mnie zagadał.
Kurwa, nie da się kliknąć, kurwa.
Pierdolony grubas, kurwa, no.
Damian.
Ulżyj sobie.
Wypierdalaj, rycha.
Ulżyj sobie, kurwa.
Dobra odpowiedź. Strzel sobie jednego w nagrodę.
Pierdolnij, kurwa, rycha i chuj.
Ulżyj sobie, kurwa.
Zostaw mnie. Oj chuj.
No, czyli relaksuje ci bicie czarnych, tak?
Oj chuj.
Kurwa, pan rasista.
Najgłębszym rowem oceanicznym jest
Dupa naturala.
O kurwa.
O, pierwsze.
O,
Dobra, ja...
Dziwne, nie?
kompleksik.
Że natural ci nie wyprzedził, jak on lobby robił.
Bezbłędnie. A teraz najlepszy moment.
No bo natural się zakapućkał.
Wal makaka, proszę cię.
Coś do kąpieli.
Zostaw mnie, kurwo, zostaw mnie, no.
O tak, do pana.
No nie ma chłopaka, to wyrównuje równość, no.
Za to, że mnie kurwa ten wysysał.
O.
glukagon to hormon wydzielany przez.
Ja, dobra, Murzyn, wypierdalaj stąd.
<laughs>
Wypierdalaj ty, kurwo jebana.
Tak? Tak?
Świetnie. Wybierz.
Jak to jest możliwe, powiedz mi?
Dobra, dobra.
Kurwa, pierdolony bambus, kurwa, oszust, kurwa.
Ja wiedziałem, stary.
Ej, to jest niemożliwe.
Teraz pytanie
No on teraz będzie wszystkie zgadywał, a i tak pierwszy wypadnie,
Dawaj, Bambo, klikaj to.
jest dobrze.
kurwa.
Klikaj to, pomogę ci.
Dobra, nie grajmy w to, dopóki Murzyn sam się nie wyjebie i tyle, no.
Z hodowli alpak słynęli.
No może nie klikaj.
Nie, nie.
Andrzej!
Andrzej nie wy.
Wiem. Majowie albo... Nie, kurwa, w sumie wszystko.
Inkowie.
<laughs> Majowie chyba, co?
Inkowie.
Agawa.
Kawa, kurwa.
Kurwa.
Nie no, nie tego nawet.
Inkowie, no.
<laughs> Nie no, nie wiedziałem, kurwa.
Ja między Majami a Inkami się zastanawiałem, nie?
To mi się wydawało. A jakie było poprawne?
Według przysłowia Bóg zróżnicował ludzi, a kto uczynił ich równymi?
No szatan, a kto, kurwa?
Nie, strzał.
To żeś strzelił,
O nie, nie.
Samuel Colt,
kurwa, nie no, Rysiu.
<laughs>
Musi zaboleć.
Samuel Colt.
Pokazałeś, co wiedziałeś.
Rychu, ty chyba lubisz życie na krawędzi.
A?
Za dobrze wam idzie, moi drodzy. Przykręcamy śrubę.
Makak nie strzela?
Teraz strzały zawierają więcej
Ja teraz strzela, czekaj,
Tak, <laughs> na pewno.
energii.
Nie trafisz, nie
wyprzedził mnie teraz.
Jak nazywa się osoba, która podaje kije w golfie?
trafisz.
Luzak.
No ej, no pierwszy byłem przecież, no.
Żokej Kadi? Żokej.
Damian!
Tak, i to jest to auto, kurwa.
A dobra, źle kliknąłem. Ja i tak źle kliknąłem, więc
A ja
Ja też.
dobrze, Damian.
dobrze kliknąłem, kurwa, tylko ten mi się wjebał oczywiście.
Ale,
<laughs>
Jaki jest ulubiony model samochodu prawdziwego Janusza?
no w sumie to.
Kurwa mać!
Nie.
Co ty zrobiłeś?
Dobrze kliknąłem.
Ja
Nie no, pada,
Misklik wyjebałem,
pierdolę.
pada, pada.
misklik!
A ja teraz dobrze kliknąłem akurat, ale za wolno, nie wiem, o co chodzi.
Miałem palce niżej niż zwykle, kurwa.
To strzałkami się tu klika do chuja?
Misklika wyjebałem.
Strzałkami, tak, tak.
My się w makaka bawimy, kurwa, każdy strzela źle.
Dobra, Makak, teraz dawaj, teraz dawaj, bo to jest twój time, ja ci pomogę.
Dobra, stary, na spokojnie, będzie dobrze, kocico.
Ratunkowe. Kto chce zostać dłużej w programie?
Bo chciałem jak najszybciej, kurwa, i zapomniałem ręką ruszyć.
Do odszyfrowania czego przysłużył się kamień Rosety?
Makak, nie klikaj, nie klikaj.
Ja pierdolę, bardzo łatwe.
Nie wiem, nie wiem, ale strzelam, strzelam, chuju mam, chuju to mam i patrzcie to, kurwa.
Makak, nie klikaj.
Nie no, jeszcze raz, ja ci kurwa podpowiem. Pisma chińskiego.
Odwagę, ale twoja wiedza cię zawiodła.
To się kurwa. Nawet nie przeczytał nic.
To debil, debil.
Konrad, uważaj,
No bo nie miałem czasu.
Ach,
może się
Dobra,
Nie ma
nie miał czasu i
zaraz.
czasu, nie ma czasu.
tyle.
Makak, nie masz psychy to nastrzelić.
Oczywiście, że mam, stary.
Nie masz psychy.
Poważnie. Wszyscy zaczynają nerwowo
Oczywiście, że mam, kurwa, no.
No to patera.
ściskać kontrolery.
Dobra, co ten kurwa prowadzący pierdoli, Krzysiu i Bisztej?
Żelazna dama to określenie dotyczące.
<laughs>
Ej, trafił!
Trzymaj się, Michał, trzymaj się.
Margaret Thatcher i chuj.
To jest niemożliwe, to jest, nie wierzę w to.
001, kurwa. Ty kurwa masz fokusa na każdej grze, ty śmieciu, kurwa jebany.
Jak to jest, ty? On nie widzi pytania i walnie dobrze.
Jak to jest, stary, jak...
Kto fokusuje Murzyna? Ja mu będę pomagał. Już odpalam gogle.
No to oprasowuję Gnata.
Rychu.
Która z substancji wymienionych poniżej działa na organizm pobudzająco?
Efedryna, kurwa.
Kofeina, tak?
No kofeina, kofeina.
Nie, myślałem, że nie będzie takie proste, że dadzą, kurwa.
Dobrze, w nagrodę możesz komuś przyłożyć.
Dobra, ja zostaję, kurwa, z łaczkę sami.
Takiej nazwy leków.
Było miło, udanej.
Gdzie od najmądrzejszego wypadamy?
Oh.
Tak, Konrad się sam wyjebie, Rychu nie będzie strzelał, bo nie wie i Andrzej trafi, go wyjebie.
Z ilu nukleotydów składa się cząsteczka DNA?
25.
Spokojnie, nie będzie bolało. Bardzo.
Ja nie rozumiem tego, kurwa. Jakby jeszcze się śpieszył, bo musiał wyjść, ale i tak siedzi przy tym komputerze.
Szef, jebany szef, szef.
Bo muszę siku iść.
Dobra, Rychu, <laughs> teraz ty strzel, proszę cię.
Teraz pytanie ratunkowe. Zgłoś się, odpowiesz dobrze i
Ja teraz nie trafię i Dygas wygra.
Ja ci podpowiem.
przedłuż swój udział.
Dobra.
Google odpalam.
Trubadur to wędrownik.
Dawaj, dawaj.
Grajek, skrzypiec, śpiewak, kurwa.
Rychu!
Trubadur.
Nie wiem, sam chcę graj.
Chuj, poeta i śpiewak.
I o to chodzi.
Podrysia.
A wiecie, skąd to wiem?
Nie.
Bo...
Bo był wywiad taki z Krzysztofem Krawczykiem, stary.
W jakim miejscu mierzy się wysokość konia?
Na końcu uszu.
W zadzie.
<laughs>
No w zadzie, serio.
<laughs> Dawaj, Rychu, w zadzie i chuj.
Ja nie wiem.
W kłębie.
W kłębie?
Głębie.
Rychu!
A skąd wiedziałeś?
Pierdolony.
Dobra odpowiedź.
Się wydawało, kurwa.
W zasadzie.
Nagrodę.
Jak było taki wywiad z Krzysztofem Krawczykiem, co kiedyś wyciągnęli, co on walił koks podczas wywiadu, pamiętacie?
No, no, no.
<laughs> No.
To on tam mówił w tym wywiadzie, że on grupą, no to jak pan tam koncertował z grupą trubadurów, a on poprawił, że trubadurzy.
Nie je, nie pije, a chodzi i bije, to stara zagadka dotycząca?
I jak z nimi koncertował, to znaczy, że muszą śpiewać, nie?
Elo dygas, elo dygas,
Wiecie, o co chodzi.
Elo.
elo.
Bo Michał mi pierdolił nad duchem, ja nawet tego pytania nie czytałem, kurwa.
Nie pije, nie pije, chodzi i bije. Ciastko, kurwa. Nie je, nie pije. A nie, bo chleje w chuj przecież.
Pana to, pana to.
No i kurwa, tak się okazało właśnie, kurwa, że to na odwrót powinno. Najgłupszy wygrywa, najmądrzejszy odpada pierwszy. No i to właśnie to jest paradoksalny brain show po prostu.
A wiadomo.
Prezesik. Paradoksalny brain show, że kompleksik tak tutaj pytania dostał pod siebie. To z tym koniem, że dobrze odpowiedział, to mnie w chuj zdziwił na przykład, ale no cóż. Tak to jest, jak się kurwa nie tylko chłopaków rucha.
O, na koniec.
<laughs> Trzymajcie się cieplutko, widzowie, łapeczki w górę proszę zostawić i na razie, piąteczka, elo!
Elo.
Elo.